Sławek Mentzen jest świetnym gościem, umie fantastycznie robić marketing swój, bardzo mu to dobrze wychodzi.
No.
Dopiął swego, zostając szefem, teraz on się Nowa Nadzieja nazywają, była Konfederacja, teraz jest Nowa Nadzieja, tak, jak w Gwiezdnych Wojnach, New Hope.
Mhm. Po Korwinie. Mhm.
Ale jest doradcą podatkowym, posiada kilka biznesów, ale niestety, drodzy Państwo, jest politykiem przede wszystkim i zbliżają się wybory. W związku z czym Sławomir Mentzen będzie mówił to, co teraz będzie robiło zasięgi. Będzie go pokazywało, żeby na wyborach mieć dobry wynik. Czy to na pewno koreluje z dobrem waszego biznesu, mojego, twojego i innych ludzi, to trzeba sobie odpowiedzieć na to, co jest celem nadrzędnym polityka. To jest głosy i bycie u władzy.
Mhm.
Więc, wiesz co, no, jest bardzo popularną osobą wśród przedsiębiorców, a ja mam...
Ale co, myślisz, że się myli? Myślisz, że się myli, czy...
Nie, nie myli się. Kultura jest spoko w organizacji, ale najpierw musisz zrobić całą masę innych rzeczy pod tytułem zadbać o zysk, sprawić, żeby było z czego ludziom płacić, mieć dobrą reklamę, mieć dobrą produkcję, dostarczać wartościowy produkt i potem możesz zacząć mówić o czymś takim jak kultura organizacji. Zresztą takie pytanie pada regularnie, jak ostatnio jestem na jakichś konferencjach, ludzie mówią kultura organizacji, a ja się pytam, dobrze, to jak masz ją opisaną? Jak wprowadzasz, jak wygląda procedura wprowadzania kultury organizacji? I wtedy się zaczyna takie opowiadanie, które jest miałkie, a w biznesie rzeczy powinny być opisane w ramach. Bo wiesz, biznes jest po to, żeby zarabiał. Cała reszta nie ma, znaczy ma znaczenie, ale wszystko, co robisz w firmie, ma doprowadzać do jednej rzeczy, do wygenerowania zysku.
Dziękuję za Twoją uwagę. Po więcej odwiedź nas na Instagramie i na Facebooku. Tylko nie zapomnij zostawić lajka.